Pozyskać alkohol, jak się... Dobry wieczór. Ile tam pieniędzorów?
Sześć dyszek.
Sześć dyszek. Już panu daję. Moment. 20, 40, 50 i 60. Zgadza się?
Dziękował, jasne.
No. No to super.
Musi pasować.
Dzięki. Spokojnego wieczoru.
Nawzajem.
No, na razie. No i tak właśnie się pozyskuje alkohol, jeśli nie można prowadzić pojazdu właśnie samochodowego ze względu na stan nietrzeźwości. To wam chciałem powiedzieć właśnie. Tak właśnie się pozyskuje. Także trochę rozsądku. Na razie.